Dobra, siema, jest live. Siema, siema, siema wszystkim, którzy wejdą teraz na tego live'a. To siema. Dobra, idę na swojego live'a. Teraz. <coughs> Sprawdzałem shortsa tylko jakiegoś. Z Brawl Starsa. No i poczekam, aż ktoś wejdzie na live'a. Pewno ktoś powinien być na live'ie. Za niedługo. Chyba ktoś weszedł, teraz pokazuje jedną osobę. Wtedy chyba nie pokazywało, wtedy chyba pokazywało 0 osób. Możliwe. O, dobra. Siema, siema. Siema, siema, wejt. Wbij do odcinka, który w sensie była premiera. Było 47 minut temu, patrz. Tego mojego odcinka. Otwierałem Karnet Plus, bo kupiłem.
Dam link. Albo nie, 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 czekajcie. A dobra, udostępnij. I kopiuj link. W sensie skopiuj link. Czekajcie. Otwierałem Karnet Plus, bo kupiłem. Wiesz, że można mapkę zrobić w BS? No wiem. Ja już to wiem jakieś 2 lata. Albo nawet 3 lata. To z początku raczej wiem. Nie no, z 2 lata, albo 3. Ja chyba z 2 lata to wiem. Siema, siema, wbijajcie poprzedniego filmu, który publikowałem 47 minut temu i była premiera. Jak kupiłem karnet plus, robiłem niego opening. Nie tłumacz, schowek, czekajcie. Albo nie, to się robi tak. Schowek. Tutaj jest. Chyba to jest to. Tak, to jest to. No dobra, jest jeden like. Bił ktoś.
Cześć, siemano, jestem Adamix. Chciałem tylko
Dzięki, dzięki.
Chyba to jest to, tak.
Co tam u was? Za chwilę będę mieć karnet legendarny. O, fajnie. Czyli jednak kupi ci ktoś. Jaki karnet legendarny? O co ci chodzi? Jest tylko karnet zadymiarski, karnet zadymiarski plus. Taki droższy. Karnet zadymiarski normalny jest za 40 zł, a karnet zadymiarski plus jest za 60 zł. Nie wiem, o co chodzi, że napisałeś będę mieć karnet legendarny, to nie wiem, o co chodzi.
A nie, nie na live'a. Na razie nie mam miniaturki ładnej do tego filmu, bo ściągnąłem z neta, bo Barci mi na razie nie odpisuje, mój grafik Barci nie odpisuje mi na razie. I mi nie zrobił, bo mi nie odpisuje jeszcze nawet. Jest łapek dwie? Jedna jest.
Cześć, siemano, jestem Adamix. Chciałbym tylko wypromować kanał Barci.
Ktoś z was nie dał łapki, dajcie, please. Dajcie mi łapkę. Fajnie by było, gdyby się dali.
Ładnej do tego filmu, bo ściągnąłem z neta, bo
W dwóch, bo chyba nie robiłem misję? O co ci chodzi? Ale o co ci chodzi? Ja powiedziałem, że jest karnet legendarny, że jest karnet zadymiarski, jest karnet zadymiarski plus. I powiedziałem, że nie wiem, o co ci chodzi. A teraz napisałeś, nie robiłem misję, też nie wiem, o co ci chodzi. Z tą wiadomością, to co piszesz. Nie rozumiem cię, nie wiem, o co ci chodzi. Czy jest ktokolwiek na live'ie? Myślę, że tak. Ale jest opóźnienie live'a i wiadomości. A zapomniałem w ogóle ustawić to dla subskrybentów, znowu zapomniałem ustawić. <coughs> To oczywiście już ustawiam, żeby było więcej subów. No, jak ktoś bije, żeby miał suba. <coughs> A jesteś, wait. Za chwilę skończę karnet, ten dolny, bo jestem na 48. I będę mieć legendarny, potem losowy dropstar. Potem losowy dropstar. Czemu napisałeś, że legendarny karnet? To jakoś dziwnie piszesz, nie wiem czemu. Tak trochę jakoś dziwnie piszesz, nie wiem czemu. A, zapomniałem dać link do donate'ów. Aha. Ty, co ja robię?
Dobra, jest link do donate'ów. Teraz przypinam. Przypnij i jest git. Czemu ja myślałem myszkę? Sam nie wiem, jak to się pisze, czy myszkę, czy myszkę, ale obstawiam chyba, że myszkę. Jesteście na live'ie? Dobra, ty jesteś na live'ie. Wiktor nie wiem, czy jest, ale... Czy Wiktor też jest, to nie wiem. Może tak, może nie. Ale z typa nie ma co robić? Jaka stypa? Nie wiem, o co ci chodzi. Nie zrozumiałem. Napisz jeszcze raz. O co chodzi z tym stypa?
Jesteście na live? Nadal? A, może chciałeś napisać, ale spadam, nie ma co robić. Pisałeś, ale stypa, nie ma co robić. Nie wiem. Ej, wiecie co, chyba kończę live'a, bo idę no do toalety. W sumie nie wiem, czy kończyć, <laughs> czy... <laughs> Nie no. Nie no, chyba nie będę robił live'a na kiblu. Idę chyba do toalety. Więc może będzie jeszcze dzisiaj live, może nie. Na razie nara.